Witam wszystkich serdecznie. Jestem Filip, 40-tonowy Filip, autor 40ton.net. Zebraliśmy się dzisiaj w Iveco S-Way. Jest to ciężarówka, którą już opisywałem na stronie przy okazji premiery. To było bodajże w lipcu 2019 roku. Ale jakoś to się tak wtedy złożyło, że niczego nie nagrałem. A że obiecałem sobie, że będę teraz nagrywał, dostałem do dyspozycji teraz taki ciągnik. Sam ciągnik i całe szczęście, bo żeby nagrać, trzeba znaleźć jakieś dobre miejsce, a i stąd ja jestem tutaj pod galerią handlową, nie wiem, czy widzicie. Stąd mnie już wyrzucają, powiedzieli, że dają mi pół godziny. Więc na przykładzie takiego ciągnika, to będzie S-Way 510, to będzie loadek. Przyjrzymy się temu, co ten S-Way nam tutaj oferuje. No bo tak, w tym samochodzie zmieniła się przede wszystkim kabina i zmieniła się kabina, bo aerodynamika jest częścią kabiny. Zmieniła się trochę pozycja za kierownicą, zmieniły się trochę warunki wypoczynkowe, więc te rzeczy Wam przedstawię, bo tutaj są te najważniejsze nowości. Także co, pogoda jest straszna, dlatego jestem w szaliku, a jednocześnie bez kurtki, bo w kurtce to niewygodnie. Wyjdziemy na zewnątrz. Czekajcie. O. Jak widzicie, już od razu 3 stopnie do kabiny, nie 4, jak u niektórych konkurentów, ale 3 w zupełności wystarczają. Dobra, ale zamkniemy teraz sprzęt i spójrzmy, jak to wygląda. Wiele osób jest pod ogromnym wrażeniem wyglądu S-Waya jako samochodu wyjątkowo ładnego. No i faktycznie trzeba przyznać, że im to wyszło. On jest taki, spójrzcie, wszędzie gładki ten samochód. Tutaj nie ma żadnych odstających elementów. Jak spojrzycie, o, od tej strony jest idealnie płasko. Od tej strony tak samo. Jedyne co, to tutaj mamy takie o dyfuzorki. Iveco twierdzi, że ten wygląd jest o 12% bardziej aerodynamiczny, w sensie ma o 12% mniejszy opór powietrza niż w Stralisie. Efekt ma być natomiast taki, że samochód zużyje o 4% mniej paliwa. Jak będzie w praktyce, tego dowiemy się już niedługo, bo te samochody zaczynają już do Polski napływać. Niedługo dostaną je polscy użytkownicy, więc będziemy wiedzieli, jak im to wychodzi. 510, proszę bardzo. Czyli tutaj mamy silnik 13, a nie 11-litrowy. I jest to mega low tractor. Iveco tak to nazywają. Jest to low tractor, ale jest to low tractor ze spoilerami. Tutaj mamy prawie największy wariant zbiorników.
Tutaj jest 500, tam jest 710, czyli łącznie 1210. Natomiast maksimum w Low Traktorze to 1260. Bo widzicie tutaj jeszcze, o, trochę przestrzeni mamy. Spoilery jak najbardziej się mieszczą, mimo tych największych zbiorników. Co też ciekawe, zwróćcie uwagę, jak ogromne są spoilery boczne. W sensie one są prawie tak duże, jak w Volvie XXL. Jak to złożę, to będzie dobrze, dobrze widać. O, proszę bardzo. Tutaj, co ciekawe, składany jest w standardzie tylko prawy. Składany lewy to jest opcja. Co jeszcze zmieniło się tutaj z zewnątrz? Mamy inne lusterka. Teraz małe lusterko, to szerokokątne jest na dole, a nie u góry. Jak w sumie już u wszystkich marek. No jest to chyba bardziej naturalny, lepszy układ. Zmieniły się też przednie reflektory. To są teraz światła LEDowe. No i to naprawdę bardzo konkretnie świeci. No i co najważniejsze, mamy teraz inne podwyższenie dachu. Ono nie jest już tak ścięte. Spojrzymy sobie od przodu. Ono nie jest już tak ścięte. No i zaraz, jak wejdziemy do wnętrza, zobaczycie, na co to się przekłada. Tutaj, o, jeszcze jak już wchodzę, Wam pokażę tunel silnika. Nowy tunel silnika ma tylko 9,5 cm. W Stralisie było około 20 cm, więc no różnica jest zauważalna. Co mamy dalej? Wiecie co? Ja to chyba zrobię w mój ulubiony sposób, czyli zamocuję sobie kamerę do głowy i wtedy zrobimy sobie takie oprowadzanie po kabinie. Dobra, słuchajcie, przemieściłem się też od razu. A, bo skoro tam już za 15 minut mieli dzwonić po policję, to lepiej się przenieść. Tutaj za solóweczką się przytuliłem. No więc co? Przechodzimy do wnętrza. We wnętrzu, o, pierwsza rzecz, nie zmienił się zakres regulacji kierownicy. Zakres regulacji kierownicy w S-Wayu jest nadal ten sam, co w Stralisie. Jak widzicie, no nie ma tragedii, tak? Generalnie sięgam, tu mam nawet w miarę rękę w łokciu zgiętą, plus kierownica została przycięta od dołu, więc dzięki temu no, łatwiej z tego samochodu się no, wychodzi, wchodzi. Teraz kierownica jest skręcona, więc może tego tak nie widzicie, ale no faktycznie to przycięcie kierownicy coś zmienia. No plus tutaj regulacja tego fotela się trochę zmieniła, w sensie regulacja, jego nawet ustawienie. On jest o kilka centymetrów niżej niż był w poprzednim modelu. Dzięki temu nie mamy takiej, wiecie, takiego wrażenia, takiego siedzenia na krześle, a jednocześnie można go przesunąć o kilka centymetrów dalej do przodu.
Dzięki temu ta pozycja za kierownicą, jeśli ktoś lubi siedzieć tak bardziej z tyłu, ale jak w Scanii i w Volvie, to tutaj będzie zadowolony. To całe otoczenie, deska rozdzielcza, to są generalnie elementy dobrze znane, poza pewnymi różnicami, tak? Mamy tutaj ten cały układ, łącznie z tym sterowaniem klimatyzacją, to są rzeczy, które są bardzo podobne właśnie do Stralisa, ale na przykład nie mamy wysuwanych uchwytów na kubki. One są teraz, to są uchwyty stałe, o, tutaj mamy. Tamte uchwyty, te stare ze Stralisów, one tam coś się lubiło czasami urwać, zawiesić, więc to jest dużo lepsze rozwiązanie. Tutaj mamy też szufladkę. W ogóle tutaj, tu jest głęboko, możemy sobie jakieś dokumenty umieścić. Gniazdo USB, proszę bardzo, jest pod ręką. Co dalej? Nawigacja jest teraz od TomToma i mamy tutaj taki fajny układ, że możemy mieć albo, widzicie, pełną informację o radiu. Tutaj nam się teraz wyświetla stacja, jaka zaraz będzie leciała piosenka. Natomiast jak klikniemy mapę, to możemy połączyć sterowanie radiem z widokiem mapy. Mapa jest od TomToma, ma pełne ustawienia takie typowo dla samochodu ciężarowego. Poza tym ta mapa ma też taką fajną rzecz, że wjeżdżając pod zakaz, ona nam dwa razy zapiszczy, żeby nam dać znać, że nie powinniśmy się tutaj znaleźć. Nawet jeśli ustawimy wysokość samochodu 4 metry, teoretycznie powinna zapiszczeć, jeśli przed wiaduktem będzie stał, nie wiem, na przykład zakaz ruchu powyżej 3,8 metra. Więc takie rzeczy tutaj można znaleźć. Multimedia, wiadomo, to jest teraz taki ekran a la smartfon, więc wiecie, o, palcami sobie przybliżamy, możemy przytrzymać, ładowanie, czerwony przycisk i będzie nas tam prowadził. Tutaj sobie wtedy ustawiamy te wszystkie parametry naszego samochodu. No i jeszcze taka bardzo ważna z punktu widzenia przewoźników nowość. Podobnie jak Iveco Daily, Iveco S-Way dostało system zdalnej diagnostyki. I to wygląda tak. Wchodzimy w pojazd, wybieramy tutaj tę diagnostykę, zaczynamy nową sesję, zgadzamy się na przetwarzanie danych. Widzicie, ten wyświetlacz, on działa bardzo fajnie, tylko ma taką wadę, że no ja to akceptuję, proszę Państwa. O, te rzeczy są tutaj dosyć małe. Trzeba czasami się do tego po prostu przyzwyczaić, tak? Teraz jakby się łączymy z serwisem, z tym samochodem i zaraz się powinien wyświetlić kod, który podamy serwisantowi dzwoniąc do niego. My mu podamy ten kod. Mając ten kod, on się może połączyć z naszym samochodem i może nam na przykład coś zaktualizować, może nam też na przykład, nie wiem, może nam zmienić ogranicznik prędkości, albo może nam chociażby, no, usunąć błąd, tak? To też jest ważna nowość. Czekajcie, sprawdzę, czy ja na pewno nagrywam. Tak, na pewno nagrywam, to dobrze. No, dobra, nie będziemy czekali na pojawienie się tego kodu, bo to nam teraz jest niepotrzebne. Ale jeszcze jest taka ciekawa rzecz. Co tutaj Wam chciałem pokazać? Styl jazdy, właśnie. Mamy ocenę stylu jazdy. Mamy ocenę nie tylko taką paliwową, przyspieszanie, zwalnianie, używanie toczenia, ale też mamy ocenę bez... Czekajcie, tu, o i tu. A, bezpiecznej jazdy nie mogę, bo samochód jest wyłączony. Dobra, ale teraz przyjmijmy, że mamy tę ocenę ekonomicznej jazdy. No i ktoś, nie wiem, pierwszy raz jedzie S-Wayem, jest ciekawy, za co on nas tutaj w ogóle ocenia. Wciskamy na znak zapytania i teraz nam się pojawia wyjaśnienie każdej funkcji. Nie róbcie tego w czasie jazdy, bo mówię, tutaj te rzeczy są dosyć niewielkie, ale na postoju można się tym wszystkim pobawić. A jeszcze go włączę na chwilę. Tu się teraz coś chyba powinno już zacząć pojawiać. Nie, by musiał zacząć jechać. No, dobra. Więc teraz go zgasimy w czasie jazdy, mogę Wam takie rzeczy pokazać. Jeszcze ciekawa rzecz, na którą ja lubię zwracać uwagę, bo różne firmy różnie to rozwiązują. Tutaj mam przycisk od hill holdera i to jest przycisk, który nie wraca do pierwotnej pozycji. Włączymy go sobie i niezależnie od tego, ile razy włączymy, wyłączymy silnik, ten hill holder zawsze będzie. Chyba że go wyłączymy ręcznie, tak? Co dalej? A, jeszcze jedna nowość. W Ivecu S-Way nie ma suchego ogrzewania postojowego. W ogóle nie jest dostępne, tak? Tutaj mamy tylko ogrzewanie mokre. Włączamy je przyciskiem i po włączeniu przyciskiem ustawiamy sobie żądaną temperaturę. I są dwie opcje tego ogrzewania mokrego. To ogrzewanie mokre może nam działać tylko w celu ogrzania kabiny, wtedy zużycie prądu jest mniejsze, więc zużycie paliwa będzie mniejsze. Lub możemy je ustawić tak, żeby ten samochód grzał również pełen układ w samochodzie, żeby to ogrzewanie grzało pełen układ w samochodzie. Wtedy po prostu silnik będzie ciepły, będzie rozgrzany, w pewnych warunkach może się to przydać. Skoro już tutaj siedzę za kierownicą, dobra, to sobie wyłączymy. Taka jeszcze jedna ciekawostka. Trzeba przytrzymać. Takie uproszczenie. Zawsze jak się to jeździł Iveco, ten pewnie się denerwował na ten przycisk do ściemniania lub rozjaśniania wskaźników. Faktycznie nie było to zbyt wygodne, więc Iveco teraz zrobiło jeden dedykowany przycisk, który służy, o proszę bardzo, typowo do rozjaśnienia maksymalnie lub ściemnienia maksymalnie. Jak będziemy jechali w nocy, sobie go wciskamy. Po wciśnięciu tego przycisku też nam się pojawia takie duże pole z kilometrami na godzinę. Jestem ciekawy, czy to widzieliście na kamerze. Jak nie widzieliście, bo nie wiem, różnica światła była zbyt duża, To wierzcie mi, że to dosyć fajnie działa. Dobra, to co? Ja teraz to składam. To składanie tym tutaj, o tym pedałem, który jest pod dywanikiem, no to jest fakt, że to nie należy do najwygodniejszych rzeczy, no ale można się przyzwyczaić. Co ważne, tutaj od razu już jak wstałem, jest wajcha. O, więc to nam wygodnie działa. Co jeszcze Iveco zmieniło? Nie ma tutaj takich małych dynksów do składania roletki. Roletka działa w najprostszy możliwy sposób. Fajnie. Nie ma też rolety z przodu. Tutaj z przodu teraz idzie normalna firanka. Natomiast do światła mamy coś takiego. Rzecz znana ze Stralisa, czyli tutaj mamy taki schowek na różne podręczne rzeczy. Tutaj mamy też drugi fotel. On jest wyposażony w opcjonalne obracanie. Proszę bardzo, teraz się zablokował. Zablokował się w tej pozycji. Pas bezpieczeństwa jest w fotelu, więc to też jest wygodne. A, niech sobie tak zostanie. W ogóle tutaj powinien być stolik, w sensie powinien być. To jest opcja. Ja wam pokażę, jak ten stolik wygląda. Ja sobie tutaj przygotowałem folderki. O, widzicie. Powinien być taki stolik rozkładany. No to by było wtedy, wiecie, no faktycznie wygodne rozwiązanie, gdybym tutaj miał stolik, bo innego stolika niestety w tym samochodzie nie ma. Także konfigurując ten samochód, warto o tym stoliku pamiętać. Ja pamiętam, jak byłem na premierze tego samochodu, to faktycznie ten stolik okazał się jakąś rzadkością w wyposażeniu S-Way. Dobra, ale nie przedłużając, idziemy dalej. Ja sobie ten fotel wyprostuję. Jestem zaskoczony, jak to ładnie, lekko, przyjemnie działa, bo z tymi obracanymi fotelami różnie bywa. Kolejna ciekawa rzecz. Iveco zawsze stosowało coś takiego jak termos. Tutaj, kto kojarzy Stralisa, tutaj była taka konsola i to był termos, czyli jak tam włożyliśmy coś zimnego, to zimne pozostało. Natomiast teraz jest inaczej. Spójrzcie, to jest lodówka. To jest lodówka z takim dodatkowym otworkiem, przez który możemy sobie, nie wiem, butelkę wstawić. No lub mamy coś takiego. Ta butelka mieści 50 litrów, czyli sporo. Natomiast jak to... Czekajcie. Jak to, o, złożymy. Tutaj ona się wiadomo włącza. Lodówka ma też dwa gniazdka USB. Gniazdka, które są zaraz obok fotela. Fajna sprawa. A tu jeszcze mamy gniazdko, widzicie, 230. Można sobie skorzystać z takiej przetwornicy. Natomiast wspomniany termos. Ja wiem, że teraz pewnie niektórzy się zbulwersują, że naniosłem tyle rzeczy do samochodu, no ale wiecie, no to jest demówka, chodzi o to, żeby ją pokazać, tak? To jest termos, czyli Będzie trzymał temperaturę, nie będzie chłodził. Też ma 50 litrów, więc sporo tutaj rzeczy nawkładamy, które no nie powinny być w ciepłym, ale też nie muszą być jakieś szczególnie mocno chłodzone. Tutaj przy okazji, zobaczcie, mamy też dodatkowo uchwyciki. No dobra, więc idziemy do góry. U góry nowe schowki. Dzięki temu, że ten dach nie jest już taki mocno skośny, schowki są no wyraźnie poprawione względem Stralisa. To już nawet widać po ich pokrywach, tak? Tu jest sporo miejsca. Tu nie aż tak dużo, ale też nie jest źle. Schowki są też podświetlane. Tutaj mamy dosyć głębokie kieszenie, więc to jakoś... No tu jest duża poprawa względem poprzednika. Sterowanie światłem zostało uproszczone, podobnie jak u niektórych konkurentów. O, mamy teraz niebieskie światło. No naukowcy wyliczyli, że podobno najlepiej dla kierowcy jest imitować mu światło księżyca. Najlepiej mu to wpłynie na zdrowie i samopoczucie, więc powstało coś takiego, a pokrętłem możemy to sobie zjaśniać i ściemniać. Jakie tu jeszcze jest światło? To, o. I proszę bardzo. Proste, dużo prostsze niż u poprzednika. Fajnie, posłuchali. Co jeszcze względem zmian w porównaniu z poprzednikiem? Nie ma tej małej szybki, która się strasznie brudziła. Szyba jest teraz jedna, cała duża. Bardzo dobrze. Ok, więc możemy teraz sobie przejść do tej tylnej części. Tutaj jest, patrzcie, ręka wchodzi na szerokość, więc jest ok. Łóżko nadal typowo jak w Iveco. Łóżko, czekajcie, sobie to odsunę. O! Łóżko nadal możemy złożyć zupełnie na pionowo, jeśli nie przewozimy na nim bagaży. Dzięki temu to poczucie przestrzeni jest, no jest po prostu przyjemniej, tak? Nie mamy wrażenia takiego wciśnięcia tutaj nas. Wieszaczki są, dolne łóżko. Łóżko jest zupełnie inne niż dotychczas można było mieć w Iveco, ponieważ materac jest miękki. Materac jest bardzo miękki. Możemy sobie zamówić też materac twardszy. U góry jest materac twardszy. A, dobra, to się składa tu. Tak? I ona się automatycznie blokuje. Przyciskami opuszczamy. Tutaj nie ma żadnego sterownika. W Iveco te sterowniki to zawsze był taki temat. Tutaj nie ma, za to jest teraz na dole. Mamy za to taką siateczkę, więc... Aha, to jest na gumkę tutaj. Tak, to jest na gumkę. Dobra. Więc podhaczamy raz, podhaczamy dwa Opuszczamy. No i można sobie bagaże tutaj trzymać. Dobra, ale ja to złożę. Aha, muszę tutaj... Nie, nie muszę odczepiać. Muszę to wcisnąć. Aha, i muszę odczepić jednak. No widzicie. Zawsze się człowiek musi trochę przyzwyczaić do danego samochodu. O, jest złożone. Drabinka. Jak się ją składa? A, z tym składaniem drabinek. Nadspodziewanie łatwo. Drabinki bywają podchwytliwe. Iveco S-Way ma drabinkę bez żadnych udziwnień. Bardzo dobrze. Kolejne gniazda USB. Kolejne jakieś takie, wiecie, kieszonki. Sterownik. Tutaj mamy sterownik. Włączanie ogrzewania, włączanie klimatyzacji. Ten samochód ma też klimatyzację postojową fabryczną. Radio, szyby, światło, zamykanie auta. Nie ma temperatury. Temperatura jest tylko tutaj lub i proszę Państwa, kolejny folderek. Jestem w pełni przygotowany. To było gdzieś tutaj, tak. Kolejny folderek, tutaj mamy aplikację i w tej aplikacji faktycznie jesteśmy w stanie sobie na przykład posterować temperaturą. Więc jak ktoś jeździ Iveco, niech to sobie pobierze. To się nazywa My Iveco Easy Way i sobie można sterować różnymi rzeczami. Natomiast tutaj mamy teraz taki sterownik. Co ciekawe, Iveco też zrobiło ten samochód pod kątem spania z obu stron. Niektórzy producenci narzucają jedną stronę, tutaj dwie strony wydają się właściwe, bo materac jest symetryczny. Sterownik jest na środku, natomiast funkcja leżaczka występuje zarówno tutaj, jak i tutaj. Więc możemy też leżeć tak, jakby ktoś chciał. <laughs> O, i naprawdę swoją drogą wysoko można to podnieść. Czy to już będzie? A, no, naprawdę trochę tego jest. Podniesiemy tutaj standardowo. Mamy schowki dostępne od zewnątrz. One nie są też jakoś w żaden sposób przykryte. Ostatni artykuł był o pożarze. Nie gotuje się tam, pamiętajcie. Niebezpieczna opcja. Ktoś niedawno się o tym przekonał. No i co? Z tego wnętrza to byłoby chyba tak naprawdę to. Dlatego no jeszcze zróbmy sobie taki o. Tutaj sobie możecie spojrzeć. O, solóweczka odjechała. Tutaj możecie sobie na to wnętrze jeszcze spojrzeć. No to chyba teraz się przejedziemy.
Opowiem Wam, jak tym się jeździ. To jest sam ciągnik, ale ja podkreślę, że jeździłem zestawami załadowanymi naczepami, jeździłem z wywrotką, jeździłem z kurtyną, po prostu jeździłem pół roku temu w czasie premiery. Tutaj mi chodziło bardziej o pokazanie samochodu jako takiej kabiny, natomiast w czasie jazdy opowiem Wam, jakie były moje wrażenia. No to co? Jedziemy. Przytrzymujemy przycisk, więc odpalanie przyciskiem, kluczyk się tutaj tylko wsuwa, ale ręczny jeszcze oldschoolowo. Jak ktoś nie lubi tych ręcznych na przycisk, to będzie tutaj zadowolony. Standardowo dla Iveco takie duże przyciski. D i jedziemy. Ja jeszcze się upewnię, światło się świeci. Myślę, że to Wam trochę... O, jeszcze tutaj zapaliłem. Trochę Wam to powinno polepszyć widoczność. No dobra, jedziemy sobie teraz na drogę S11. Ja pojadę do Środy Wielkopolskiej, bo w Środzie Wielkopolskiej jestem umówiony z kolegą Jackiem, który od 2 lat jeździ Stralisem. On jest bardzo tym samochodem zainteresowany, więc sobie obejrzy. Nie, to światło mnie irytuje. Więc sobie obejrzy, a jednocześnie może pokaże mi coś ciekawego. Może, nie wiem, uświadomi mi coś. Mam nadzieję, że nie uświadomi mi tyle, że wszystko będę musiał zaraz nagrać na nowo. No, więc tutaj przejdziemy nad autostradą. Dobrze, więc co mogę mówić dalej? 510, którą teraz jadę. Ja miałem okazję jeździć takim S-Wayem, to był X-Way, czyli to był ten z grubszą ramą i nieco wyższym prześwitem. Miałem okazję jeździć takim samochodem z załadowaną wywrotką w Hiszpanii. On miał wtedy 16-biegową skrzynię biegów i w dużym skrócie powiem Wam, że no dynamika była po prostu fantastyczna tego auta. No właściwie nie powinno w tej marce to być jakieś szczególne zaskoczenie. Dynamika była naprawdę świetna. Aha, okej, dobra. Włączyłem sobie teraz tempomat i jedziemy. Tutaj widzicie, jak ta przycięta kierownica układa się w czasie jazdy. Co jeszcze? W S-Wayu jest bardzo cicho, ale naprawdę bardzo cicho. Ten silnik w momencie, kiedy, zwłaszcza kiedy jedziemy po płaskim, to jest naprawdę słabo słyszalny. Dzisiaj pogoda jest no bardzo nieprzyjemna, więc może być trochę słychać wiatr. Ten wiatr jest dosyć mocny, pewnie słyszeliście, jak nagrywałem na postoju. Co dalej? Jakaś taka ergonomia obsługi, no spójrzcie, no ja tutaj sięgam w czasie jazdy. Tutaj możecie też zobaczyć, jak wyświetla tą ocenę stylu jazdy. Teraz mogliście usłyszeć brzęczyk pasa ruchu.
Od razu dostałem już kciuk w dół, że opuściłem pas ruchu. Może mi odjąć punkty za bezpieczeństwo jazdy. Dobra, muszę się tego bardziej pilnować. Lusterka, nowe lusterka możecie zobaczyć. Wycieraczki z trybem auto, czyli no z czujnikiem deszczu, tak? Dopasowują się. Dwa podłokietniki, więc ręce idealnie do tej kierownicy. Dzięki temu ten niezbyt duży zakres regulacji no jest w pełni wystarczający. Jeśli chodzi o takie rzeczy dotyczące sterowania tym samochodem, po prawej stronie kierownicy mamy teraz przyciski od tempomatu. Już nie ma przycisków na drążku od hamulca silnikowego i retardera. Tutaj po lewej stronie mamy takie ogólne przyciski ze strzałkami. Sterujemy sobie tutaj komputerem pokładowym. Komputer pokładowy pokazuje nam m.in. czas jazdy obecny. Mamy radio, wiadomo, standardowe rzeczy. Możemy sobie też tutaj jakąś taką diagnostykę samochodu przejrzeć. Ten układ wskaźników jest bardzo podobny jak był. O, teraz samochód przeszedł na EcoRolla. Iveco ma taką charakterystykę tego inteligentnego tempomatu, że EcoRoll nie wchodzi bardzo często, wchodzi stosunkowo rzadko. To jest taki EcoRoll, którego mogą polubić kierowcy. Ten samochód nie zwalnia jakoś bardzo mocno na wzniesieniach. Czy źle, czy dobrze? Wiecie co, eksperci do dzisiaj nie wiedzą, czy to, że niektóre marki jadą połowę życia na luzie, a niektóre nie. Kto ma rację? Iveco to zrobiło w taki sposób, na pewno kierowcom ta opcja spodoba się bardziej. Co też ciekawe, jeśli chodzi o obsługę radia, podobnie jak w Renówkach, mamy teraz przyciski z tyłu, za kierownicą. Ja teraz na przykład zgłośniłem radio, tutaj mam do tego przełączniki. Jeśli chodzi o na przykład tunel silnika, w czasie jazdy mi nie przeszkadza, że ten tunel jest, bo ten tunel jest bardzo mocno wycięty. Zostawia bardzo dużo miejsca na prawą stopę. No i to chyba byłoby tyle, jeśli chodzi o takie przedstawienie tego samochodu. Wiecie, nie chcę robić tego filmu za długiego, bo podobno długich ludzie nie chcą oglądać. Myślę, że macie jakiś pogląd na nowe Iveco S-Way w tym momencie. Widzicie, jak ta kabina się zmieniła, jak wygląda miejsce pracy, jak ten samochód ogólnie wygląda. Jeśli chodzi o jakieś takie właściwości eksploatacyjne, jak to będzie wyglądało pod względem bezawaryjności, pod względem spalania, to tak jak mówiłem, niedługo się tego dowiemy. Tutaj też dodam jedną rzecz. Technicznie ten samochód się nie zmienił.
Bo po prostu w ogóle jest taki zwyczaj, tak, wśród samochodów ciężarowych, że pokazuje się raz kabiny, raz nowe napędy, jakieś takie rozwiązania techniczne. Przy czym jest coś takiego, że w momencie, kiedy wszedł Stralis, ten zwany XP, chociaż nie wszystkie jego egzemplarze to jest XP, ale no w skrócie mówi się Stralis XP. Nie wiem, to było bodajże z 2 lata temu. No to wtedy Iveco na przykład zmieniło całą wiązkę, cały układ elektryczny w tych samochodach, żeby było mniej jakichś takich nieprzyjemnych historii. Więc ten samochód te wszystkie zmiany odziedziczył, tylko oni jeszcze mówią, że za czasów tego ostatniego wypustu Stralisa przez te 2-3 lata to wszystko można było jeszcze sprawdzić, zweryfikować. Natomiast teraz, kiedy to już jest sprawdzone, połączyli to z nową kabiną. No i tak to wygląda. Dobra, ja myślę, że jeszcze jakoś, jak będzie okazja... Czemu mi teraz piszczał, to nie wiem. Chyba widział linię, która była przecięciem asfaltu, bo ja na żadną linię nie najeżdżałem. No więc jeśli będzie jeszcze jakaś okazja wziąć ten samochód sobie z naczepą, z balastem, a podobno latem taka okazja będzie, to wtedy myślę, że spotkamy się ze S-Wayem jeszcze raz i zrobimy jakiś teścik zużycia paliwa. No, o, Camaro wjeżdża, jakie ładne. No, ciekawe, czy wykorzysta moc swojego pojazdu? Wykorzysta. No, o, i tak się powinno wykorzystywać pasy do rozpędzania. Brawo dla pana w Camaro. Jeszcze tylko mógłby światło przerobić, bo mu na czerwono kierunkowskaz świeci. Dobra, okej, to ja jadę do Jacka. Do usłyszenia.